Dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak faryzeusze mają pretensje do Jezusa, że jego uczniowie nie poszczą i chcą ocenić działalność Jezusa, jak i działalność Jego uczniów poprzez prawo, poprzez to, czy oni postępują zgodnie z prawem. A Jezus ma całkiem inne myślenie i sposób jego myślenia jest przedstawiony w obrazie młodego wina. Też bukłaków, które chcą przyjąć, też młode wino, sukna, które się rozdziera, niszczy się, jeśli próbuje się stare, stary materiał połączyć z nowym. A więc Jezus chce pokazać, że pójście za nim w jakiś sposób jest drogą nową, świeżą, inną. Nie jest oparte na prawie. Na czym więc jest oparte? I sam Jezus na to wskazuje, jest oparte na relacji, na relacji z nim. Prawo ma służyć do tego, aby ta relacja z nim była budowana. Dlatego mówi do faryzeuszów i pyta się ich, czy jest czas na post, kiedy Pan młody jest razem ze swoimi uczniami, razem ze swoimi bliskimi. A więc Jezus wskazuje na relacje. To jest w centrum naszego postępowania, naszej wiary. Prawo ma służyć nam, aby rozwijać relacje z Bogiem, z Jezusem, a nie istnieje samo dla siebie.